Dziś historia człowieka, którego komunistyczna propaganda przez dziesięciolecia przedstawiała jako bohatera, generała Karola Świerczewskiego, znanego pod pseudonimem Walter. Ale nie łudźmy się, to nie był żaden bohater Polski. To był człowiek, który z premedytacją i pełną świadomością wybrał służbę wrogowi polskiej niepodległości, zdrajca sprawy narodowej, lojalny żołnierz Moskwy, a po wojnie symbol zakłamanej, zbrodniczej władzy ludowej. Świerczewski urodził się w Warszawie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, w mieście wtedy jeszcze pod zaborem rosyjskim. Pochodził z ubogiej rodziny robotniczej i zapewne jak wielu młodych chłopców z jego środowiska szukał w życiu awansu, sensu, jakiejś idei. Problem polegał na tym, że tę ideę znalazł nie w Polsce, nie w marzeniu o niepodległości, tylko w Moskwie.